Witam was zaraz w kolejnym odcinku Metra. Odcinek, w którym mieliśmy Osakę. Shinkansen, bardzo fajnie. A tutaj mamy Sztokholm. Czy będą znowu też Shinkanseny? Zobaczymy. Bardzo fajne były też Shinkanseny. Mam nadzieję, że tutaj też będą, ale pewnie nie będzie. Mam dużo tuneli w ogóle na start. Aż 5, no już dwa wykorzystałem. No cóż, <laughs> o, jeszcze kółko, fantastycznie, uwielbiam kółka. Moje ulubione kółeczka. Najlepsze na świecie. Sorry, jak mam taki dziwny głos, ale jestem lekko przeziębiony, być może po mnie to słychać. Dobra, <laughs> trójkącik, okej, trójkącik ułatwił sprawę, pięknie. Dobra. Teraz co by się przydało? Kółko. W sumie kółko jest ok, tylko że to już będzie strasznie trochę adres, ale w sumie w tym miejscu jest ok. Dobra, myślę, że tutaj tu mógłby jeszcze pojawić się trójkąt. Kółko w takim miejscu średniawka mocno, ale no. No dobra, jeszcze na siłę połączymy, ale to już jest tak na siłę mocno i teraz raczej będę chciał robić kolejną linię. Trójkąt. Okej, trójkąt w takim miejscu jest spoko. Spoko jest w takim miejscu, tylko że no teraz no muszę tutaj dać wagon. I zacząć zaraz tworzyć nową linię, bo no sami rozumiecie. Mam 3 tunele. No tym bardziej, że to jest trójkąt. Tym bardziej, że to jest trójkąt, który troszeczkę nie pasuje. Że nie wiem co z... Kurde. O, właśnie w takim miejscu kółeczko jest spoczko. Dobrze. Tylko że tutaj tunele. Tunele tu będą takim problemem, znaczy w czerwonej linii masakrycznym. Już aż dwa zużyłem na nią, nie? No i kółko. No i cudownie, no i cudownie. Tak tunele, już widzę, co będzie z tymi tunelami, nie? Ja pierniczę. Już nie mam tuneli. I pewnie gdzieś tu się pojawi, nie? Albo tu. O Jezus, nie mam tuneli już. No i co ja to mam zrobić, powiedzcie mi? No i tutaj jeszcze w ogóle przeciążenie. Ja pierniczę. Weź zabierz tych klientów. Kwadrat w takim randomowym miejscu. Ja pierniczę, lokomotywa, tunele, dajcie po co nowe linie? Po co mi te nowe linie? Wsadźcie sobie je w... O. No i co ja tu mam zrobić? No i co ja tu mam zrobić niby, no?
No tak to wygląda na razie, nie? No tak będzie jeździło sobie. No muszę to jakoś połączyć, no niestety, no strasznie beznadziejnie to mam. Początek, o Jezus, to kółko w ogóle nie mam połączenia, nie? Dajcie mi tunele. Potrzebuję pieprzonych tuneli. Ja bez tuneli tam nie dotrę zwyczajnie. Okej, dobra. Trójkąt. Może być nawet. No tu by się przydał naprawdę tunel. Potrzebuję tunelu i będzie spoko. Trójkąt. Okej. Względnie okej, tej niebieska, że niebieska jest strasznie długa już. No i patrzcie, lokomotywa, tunel, no co to jest? Po co mi wagony kolejne? Jak mam to niby zrobić? Jak? Przecież nie zrobię tego, Boże, to za beznadziejne połączenia. Ja pierniczę, no. Teraz muszę po prostu zrobić tak, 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 no. Ja tak zamieniał co chwilę. Ojej, no nie lubię czegoś takiego, kurde, no. Teraz będzie to obrywać, nie? I tak na zmianę będę robił. O, super, trójkąt w beznadziejnym miejscu, cudownie, niebieską jeszcze bardziej przedłużymy. Ja pierniczę, no. I tak na zmianę będę musiał robić, nie? To jest najgorsze. Daj mu wagon. Swoją drogą. O Jezus, to kółko też w takim kurde miejscu wylądowało. Popierniczonym, za przeproszeniem. Dajcie mi naprawdę tunel, tunel mi tak ułatwią, tą brązową ona jest w ogóle tak nie, w ogóle nie przeciążona. Dobra, zielona, no zieloną musisz trójkąt dopiąć, no nawet spoko ten trójkąt, bo ty nie miałeś trójkąta w ogóle. Dajcie tunel dziś po dzisiejszym dniu, proszę. Proszę, dajcie mi tylko tunel, będę naprawdę szczęśliwy. Ja proszę tunel. Motywa, to co to jest w ogóle? Czemu, naprawdę, czemu nie dostałem jeszcze w tej grze ani razu pieprzonego tunelu? No, what the hell?
Dobra, no musi to tak wyglądać znowu. Ja pierniczę. Jak ja czegoś takiego naprawdę nie znoszę, no. Jakie to jest losowe. O Jezus, jeszcze tutaj brakuje, żeby to się wywaliło wszystko. Dajcie mi tylko jeden tunel. Tu nie proszę o dużo, naprawdę, to jest tylko jeden tunel. O tym zapomniałem kompletnie też. Ja pierniczę. Gwiazdka, fantastycznie. Zapomniałem, no na zmianę muszę czerwoną zmieniać, nie? Bo nikt łaskawie nie chce mi dać tunelu. Bo po co? Po co mi dać tunel, o? Po co mi dać tunel, nie? Po co? Po co dać tunel? No i super, teraz to obrywa. Ja pierniczę, no. Czemu ta gra jest taka czasami naprawdę losowa? No bo jest losowa, rozumiem, ale no kurde, w takim momencie to aż się odechciewa grać i nie zrobię tych 500 ludzi nawet, które muszę zrobić de facto. Dajcie mi zrobić tych 500 ludzi, proszę. Kółko, no dobra. Zielona jeszcze obrywa, kurwa mać. Niebieską trzeba przed... W ogóle ta niebieska sobie radzi bardzo dobrze, jestem zadowolony z tej niebieskiej. O, halo. Obsłuży łaskawie. Dobra, będzie 500 ludzi, dobra, cel osiągnięty, dobra. Tak na zmianę, znowu tą czerwoną muszę zmieniać. Znowu. Tutaj jeszcze. Ja pierniczę. Tak w koło Macieja, nie? No naprawdę. Lokomotywa, no i po co mi ta nowa linia, no? Co mam z nią zrobić? W dupę z nią wsadzę, no Dobra, masz wagon. Weź tych... No nie, no gdzie ty pojechałeś? No i tutaj nic się nie zrobi, a idź pan, ta czerwona linia to jest jeden wielki dramat. Ech, szkoda gadać. Po prostu dramat. Dobra, no nic. Odblokowaliśmy nowe tego miasteczko. Nie. <laughs> Nie, bo to Petersburg trzeba było mieć. Po prostu byłem osiągnięcie, no nic. Dobra, widzimy się w następnym odcinku, jak już będziemy w Petersburgu, także do zobaczenia w następnej w Petersburgu. Mam nadzieję, że będzie dobrze i że mi się uda dotrzeć jeszcze dalej. Także cóż, trzymajcie się na razie, pa, pa, cześć.